Państwa. Nazywam się Robert Fryczkowski i jestem trenerem. I dzisiaj porozmawiamy o sprawach obyczajowo-religijnych, ponieważ jakby pewne elementy poskładały mi się w głowie i pragnę się z Państwem nimi podzielić. A było to w czasach jeszcze, kiedy zaczął się COVID i było bardzo dużo takich, jakby to powiedzieć, utrudnień, że w kościele to gdzieś tam, a w hipermarkecie coś tam, a jakieś maseczki, jakieś płyny, jakieś coś. Teraz wiemy, że to wszystko było o kant D rozbić i tak naprawdę każdy musiał tą grypę przejść i ja przeszedłem i każdy z naszych domowników przeszedł. Pierwszy raz przeszedłem dłużej, drugi raz wziąłem amantadynę, przeszedłem w ciągu trzech dni, jakoś żyję. No ale było bardzo dużo rzeczy, bardzo dużo stresów, bardzo dużo takich nieprzyjemnych działań, bardzo dużo takich no, rzeczy, które wywarły piętno na psychice wielu ludzi, na przykład zwłaszcza młodych. Chociaż moja dziewczyna mówi tak, narzeczona, mówi tak: Robert, to było konieczne. Gdyby nie COVID, nie wiedzielibyśmy, kto jest pierdolnięty, a kto nie. Jest to pewnego rodzaju prawda, ale nie o tym. I wtedy wyszło też dużo rzeczy takich związanych z naszym byciem w środowisku. I wtedy pozbawiono nas na przykład dostępu w kościele do wody święconej, jako że woda święcona jest w ogóle totalnym rozsadnikiem wszystkich bakterii, wirusów i różnych innych rzeczy i w ogóle. Dla ludzi wierzących pozbawienie wody święconej, tak jak sakramentów, jak i innych rzeczy, <clears throat> jest bardzo uciążliwe, ponieważ woda święcona jest bardzo ważna, ze względu na to, chociażby na to, że mówi się, boi się tego jak diabeł święconej wody. Zobaczcie, jest takie nawet powiedzenie, boi się jak diabeł święconej wody. Wodą się święci, woda jest poświęcona, woda jest święcona. Woda ma moc w kościele. I jest u nas w naszym kościele takie stowarzyszenie rycerzy, którzy działają, pomagają proboszczowi, proboszcz jest taki. I wyszliśmy z taką inicjatywą, żeby w kościele powiesić takie dystrybutory do dezynfekcji. Znalazłem takie gdzieś, które mają takie niebieskie światełko i rozpraszają wodę na taką mgiełeczkę. I poszliśmy do proboszcza, że tak, chcemy tak zrobić, żeby powiesić taki dystrybutor, żeby była w nim święcona woda. Ja wykonałem takie tablice, święcona woda, woda, pokazane jest wszystko objaśnione, że to nie jest dezynfekcja rąk, dezynfekcja rąk jest obok, a tu jest woda święcona.
Ksiądz proboszcz powiedział, super sprawa i będziemy mieli takie cztery, bo przy wejściach powiesimy i będzie zapasowy. Ja kupię do nich baterię, a w ogóle wiem, jak zrobić, żeby ta woda się nie psuła, bo będziemy ją delikatnie solić. Sprawa, po prostu przymocowaliśmy te wszystkie urządzenia, działały bezbłędnie. Ja w firmie takiej mm, poligraficznej zamówiłem wydruki, zafoliowałem je, poprzyklejałem wszystko, takerem pomontowałem, bo można było. Wszystko perfekcyjnie działa. I opisałem to swojemu koledze. Koledze to opisałem, mówię, słuchaj, jest taka sytuacja, woda z lodem, piękna rzecz, że założyliśmy w naszej parafii takie dystrybutory, dzięki temu ludzie mają kontakt, dzieci, dorośli ze święconą wodą, ale nie muszą obawiać się tego, że coś się przenosi, bo ludzie są różni, jedni się obawiają, drudzy nie. I kolega, bardzo mądry i religijny człowiek, powiedział, no właśnie, ksiądz powinien coś takiego zrobić. I zamknął temat. I w tym momencie uświadomiłem sobie mechanizm odchodzenia od Kościoła. W tym momencie, po tym jednym, jedynym zdaniu uświadomiłem sobie mechanizm odchodzenia od Kościoła. Bo pierwsza sytuacja wyjściowa jest taka, proszę Państwa, że my wszyscy, prawda, katolicy, chrześcijanie, jesteśmy Kościołem. To my jesteśmy Kościołem. Mamy wspaniałego proboszcza, są zakony, są różne sytuacje, no przecież wiadomo, ktoś musi to prowadzić, ale to my jesteśmy Kościołem, tak? Tutaj nieopodal nas jest kaplica, przy której się odbywają nabożeństwa majowe i lokalni obywatele, my zbieramy się, czyścimy, kosimy, wygarniamy, opróżniamy kosze. Nikt nie musi tego za nas zrobić, ponieważ jest to nasze miejsce naszej modlitwy, tak? W kościele robimy różne rzeczy. No po prostu chodzi o to, że my jesteśmy Kościołem. Jest taka sytuacja, że jest się Kościołem, czyli ma się świadomość, że to my jesteśmy Kościołem. My jesteśmy Kościołem. Chcemy razem z Kościołem, chcemy pod jego opieką iść do jakiegoś celu, którym dla nas jest zbawienie i to jest gwarancja tego, że żyło się po coś, gwarancja udanego, dobrego, mądrego życia, być może nie najłatwiejszego, ale właśnie dlatego nie jest łatwe, żeby tym słodsza była nagroda. I uświadomiłem sobie, że dopóki jesteśmy w Kościele jako my i uświadamiamy sobie, że to my jesteśmy Kościołem, wszystko jest okej. Ale przychodzi taki moment, kiedy zaczynamy niepostrzeżenie odchodzić od Kościoła i niby wszystko jest w porządku, ale zaczynamy się od Kościoła odsuwać i nasza głowa jest jeszcze w Kościele, ale nasz tułów, nogi, ręce są już w innym miejscu tego świata. Na przykład jesteśmy prokuratorem gdzieś w jakimś mieście, prawda? Prokuratorem.
I teraz tak, no, jesteśmy no, wierzący, przecież no, nie, nie dokonaliśmy apostazji, nie wypisaliśmy się. Nasza córka chodzi na czternasta, yy, trzynasta, przepraszam. Nasza córka chodzi na religię, starszy syn przygotowuje się do, yy, do bierzmowania. No przecież chodzimy, jak jest czas, no bo nie zawsze ten życie takie ciśnie, to chodzimy nawet do kościoła i w ogóle Wigilia, pasterka. Mój Boże, przybyliśmy z żoną z tym koszyczkiem, święciliśmy święconkę i jak ksiądz przychodzi, to, to rozmawiamy, dajemy kopertę na kościół, bo ogrzewanie przecież takie drogie. Czyli są tu te wszystkie jakby pozory, ciągle głowa gdzieś tu jest, ale już tutaj jesteśmy w innym miejscu. Jesteśmy tym prokuratorem i jak ktoś do nas dzwoni i mówi: e, Beniek, tutaj słuchaj, jest taka sprawa, musimy zajebać tego Więckowskiego. Słuchaj, to podpisz te dokumenty, to zrobimy mu areszt wydobywczy. Jak się nie przyzna za trzy miesiące, to ja mu przedłużę na kolejne trzy, zmięknie mu rura, to podpiszę i, przy, i przejmiemy te działki. No i w tym momencie jesteśmy uwikłani w pewien system. Jesteśmy uwikłani. I co powiemy gościowi, który dzwoni z Warszawy, a my jesteśmy prowincjonalnym prokuratorem? Przepraszam cię, Paweł, ale nie mogę tego zrobić, bo to jest niezgodne z naukami Chrystusa. No powinniśmy tak <laughs> powiedzieć. Powiedzieć, ale jak to ujebać? No przecież sprawiedliwość jest ważna. Przecież musimy, prawda, działać zgodnie z literą prawa i sprawiedliwością. Na tym mówisz tu ujebać, to znaczy co? Słuchaj, musimy poczekać na normalne, realne dochodzenie, które pokaże jego realną winę lub niewinę. Albo ktoś nam mówi, słuchaj, wiesz, skręć tę sprawę na trzy miesiące, bo i tak dalej, i tak dalej, prawda? Bo to za sześć miesięcy się przedawni, to ja ci podrzucę dokumenty od lekarza, że on jest teraz niesprawny, bo coś tam lekarsko, a potem przedłużymy to o trzy miesiące, a jak już się skończy, to już sprawa cała się przedawni. On pierdolnął staruszkę na przejściu, ale sam rozumie, że nie możemy go ruszyć, bo on ma na nas haki, a my na niego. I powinniśmy powiedzieć, no tak, ale ja nie mogę przyjąć zaświadczenia lekarskiego, gdzie wiem, że ono jest lewe. Przecież tu jestem prokuratorem, ale jestem przede wszystkim katolikiem, chrześcijaninem. I Chrystus nie byłby zadowolony z tego, co robię. To widzicie, sami pewnie Państwo się uśmiechnęliście, że taka rozmowa byłaby absurdalna i ktoś wyleciałby z pracy po tygodniu, powiedzieliby, ty, dzwoniłem do tego gościa, zjebany jakiś taki ma łeb, coś mi zaczął gadać o Chrystusie, ja mu podesłałem dokumenty, ale on coś wpierdoli, zwariował.
To jest właśnie moment odchodzenia od Kościoła. Czyli niby jeszcze w pewien sposób jesteśmy, ale zaczynamy Kościół traktować nie jako nas, jako że tego, że my jesteśmy Kościołem, tylko zaczynamy Kościół traktować jako pewną instytucję, która świadczy nam pewnego rodzaju usługi. Płacimy, dajemy kopertę, chodzimy, święcimy pojazdy, wysyłamy dziecko z koszyczkiem i tak dalej, ale wiadomo, że życie to jest życie i nie będzie, no wiadoma sprawa, no przecież gdyby Chrystus dzisiaj żył, to też musiałby się trochę nagiąć. No przecież wiadomo, jakie jest życie, tak, jeżeli my ich nie zajebiemy, to oni nas. No i w tym momencie odchodzimy od Kościoła. Kościół staje się dostawcą usług. Nie możemy jeszcze odejść, nie chcemy robić apostazji, nie chcemy robić cyrków. Nasze dzieci chodzą jeszcze na religię. Jak babcia umrze, to przecież nie pochowamy jej jak psa pod płotem, tylko chcemy jej zrobić pogrzeb. Dziadek, wujek, te wszystkie cyrki, jeszcze przychodzenie, jeszcze kolenda, jeszcze to. Ale my już nie mamy z tym Kościołem nic wspólnego poza takim zewnętrznym rytem tradycji, może jakichś takich zupełnie zewnętrznych rzeczy. Nasze serce już bije zupełnie w innym miejscu. Jest jeszcze głowa tu, ale to tylko tak na chwilę, czasami i z przyzwyczajenia. Kościół staje się, Kościół staje się dostawcą usług. I właśnie dlatego o tym pomyślałem, że kolega nie powiedział, wiesz, to złoty pomysł z tymi dystrybutorami wody święconej. To ja zrobię tak, że zaraz to wynajdę i zadzwonię do proboszcza. Poczekaj, zadzwonię do proboszcza. Szczęść Boże, księżu. Tak, mam taką sprawę, możemy się umówić. On nie poszedł, nie powiedział, yy, fajnie, że mnie zainspirowałeś, zrobimy to w naszej parafii. Tylko powiedział, tak, ksiądz powinien to zrobić. Bo to jest zupełnie inna sytuacja. To zaczyna być taka sytuacja, jak na przykład macie operatora telefonii komórkowej. No to na przykład patrzycie, stacja bazowa. W Sulejówku pisze P T K Centertel. Jeszcze są te tablice, te loga Centertela dawne. I w Sulejówku stoi taka piękna stacja. I patrzymy, załóżmy, jest uszkodzony płot, czy niepomalowany, czy żywopłot jakiś krzywy, czy pozarastane. To co my myślimy? Nie idziemy do domu po nożyczki, chociaż mamy telefon w Orange, załóżmy, czy mamy telefon w gdzieś tam, to nie idziemy po nożyce do żywopłotu, przycinamy, malujemy, bo to jest nasze. Nie, my płacimy abonament i my żądamy i mówimy, no słabo to wygląda. Operator powinien z tym coś zrobić. Operator powinien z tym coś zrobić. No jak to? No, jak ta stacja bazowa wygląda?
I to jest pierwszy moment, kiedy my odchodzimy do Kościoła. Mało tego, temu towarzyszy zwykle to, że my ten Kościół jeszcze ściągamy w dół, próbujemy przynajmniej, ku sobie, próbujemy ten Kościół unowocześnić, bo on jest taki, wiecie, no, my jesteśmy prokuratorem, mamy pozałatwiać konkretne sprawy, teraz się dzieją wielkie przemiany ustrojowe, musimy tą walkę wygrać, wiadomo, że trzeba iść na kompromisy. Owszem, ksiądz mówi o zbawieniu, ale to jest taka może przenośnia, metafora, ale nikt stamtąd jeszcze nie wrócił, nikt tam jeszcze do końca nie był. No Chrystus, no to taki hippies, no dobra. Kościół powinien być nowocześniejszy. Kościół powinien dostosować się do współczesności. No przecież nie może być tak, jak było dwa tysiące lat temu. No przecież wszystko się zmieniło, mamy iPhony, tablety. To nie może być takie jakieś archaiczne, jakieś kadzidła, przecież kto w to już teraz uwierzy? I jest po-, taka potrzeba, żeby zrobić z Kościołem porządek, żeby go zmodyfikować, czyli de facto zniszczyć. No bo Kościół nie może się zmienić. Kościół został założony przez Chrystusa i jeżeli się zmieni, to już to nie będzie Kościół Chrystusowy. Kościół może pewne rzeczy jakby modyfikować, są to od tego papieże, są biskupi, są różne mm, jakby tam dyrektywy Kościoła, to wiadoma rzecz. Ale generalnie jest taka potrzeba, że ludzie, którzy odchodzą od Kościoła, chcieliby, żeby ten Kościół nadążał. Ale nawet gorliwi katolicy też chcieliby, żeby on nadążał, żeby on był po prostu zgodny z duchem czasów. No bo przecież nie może być. Bo co ten Kościół taki? No o czym on mówi? O, o jakimś zbawieniu? Przecież Bóg jest dobrotliwy, wszyscy będziemy zbawieni. A poza tym, no co to jest to zbawienie? To nudne, tam będziemy siedzieć na chmurce. To nie jest ważne, że za dobre życie dostaniemy nagrodę taką, że będziemy rozmawiać z Bogiem, że będziemy mieli jasność umysłu, będziemy wiedzieć wszystko na każdy temat, będziemy pełni miłości, siły, pogody i sprawczości na wieki, na zawsze. Że będziemy mieli moc mocy i rozum rozumów, serce serc i miłość miłości, będziemy mogli rozmawiać z Bogiem. To jest za mało wszystko atrakcyjne. Trzeba zmodyfikować. I ja teraz byłem w takim spotkaniu rodzinnym, kiedy bardzo mądrzy ludzie mówili tak. Kościół powinien zmodyfikować te swoje msze. Ja słucham tego. No tak, bo ja, mówi jeden z rozmówców, dowiedziałem się, że ucho igielne to taka skała. Drugi rozmówca powiedział, tak, to taka skała, ja też się dowiedziałem z National Geographica. Teraz rozumiem, co to znaczy, że jak wielbłąd przejdzie przez ucho igielne. Mm, no tak, tak. Ja uważam, że powinny być slajdy. Rozumiecie? Yy, Kościół to powinien być w ogóle National Geographic, gdzie ksiądz by opowiadał różne fajne rzeczy. Tutaj jaki Chrystus miał sandały, jaki numer buta, a z czego robili te tkaniny. I przy tam jakieś takie prze, przemyciu, jakieś tego, że tam ryby pomnożył i chleb, ale w ogóle to uspokoił wodę i, i w ogóle to takim był fajnym gościem i też powinniśmy być fajnymi gościami. I przede wszystkim Chrystus był ekologiczny i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
I jest ta próba ściągnięcia, ale to już jest w zasadzie koniec. Jak tu się nie pojawi miłosierdzie Boże, to następnym elementem jest to, że zaczynamy Kościół traktować jak operatora telefonii komórkowej. I nagle sobie uświadamiamy, że jest to operator telefonii komórkowej, czyli my płacimy i chcemy usług, tam pochować babcię, to, tamto, ciocie, modlitwy jakieś, pomodlić się, no żeby Kościół był czysty, który ma dość duże wymagania. A może inny operator telefonii i Kościół będzie miał mniejsze wymagania. Rozumiecie? Wyobraźcie sobie, że jest operator telefonii komórkowej, na przykład Orange, ale Orange ma taki system, wymyślam to w tej chwili, no ma system oparty na sztucznej inteligencji, że jak mówicie z, z kimś przez telefon, że jak rozmawiacie z kimś przez telefon, to yy, jak kłamiecie, to, to rozmówca i wy słyszycie takie ciche ti, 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 czyli tam mówicie, kochanie, jestem teraz na zebraniu, a w słuchawce żona słyszy ti, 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 ti. Albo na przykład mówi, wiesz, że cię kocham przecież, prawda? Ti, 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 ti. Wiesz, miałem bardzo ciężkie zebranie, a teraz jadę do Zgierza. Ti, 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 ti. Albo na przykład to, albo na przykład jeszcze dodatkowo nie sprzedawałby telefonów grubasom, czyli by przychodziłoby się do salonu Orange, a on powiedział, no niech pani stanie na wagę. Uuu, ile pani ma wzrostu? sto siedem. No nie, proszę pani, dwadzieścia sześć kilo nadwagi pani ma, to jest pani jest osobą otyłą. Nie sprzedajemy pani telefonu. Znaczy, będzie pani miała rozmowy bardzo drogie, no bo każdy grubas ma drogie rozmowy. To jest po prostu, jak pani schudnie, będzie pani miała tańsze. A jak pani będzie miała prawidłowe B M I, to będzie pani miała bardzo dobry, optymalny plan taryfowy, ale grubasy płacą dużo. To kto by miał takiego operatora? Bo rozumiecie, jeżeli my traktujemy siebie jak Kościół, to te wszystkie rzeczy traktujemy jak Kościół, prawda? No, że jest tak jak jest, cały czas pracujemy, rozwijamy się, to jest nasze, to jesteśmy my, to jest nasza droga, nasz cel, nasza misja, nasze zbawienie. Ale kiedy przechodzimy tu z boku i w tym momencie, yy, jakby to powiedzieć, traktujemy, zaczynamy traktować Kościół jako dostawcę usług, to następnym elementem jest już apostazja, ponieważ możemy znaleźć innych dostawców usług, którzy od nas tego nie wymagają. Idziemy gdzieś na stadion i mówimy, tak, Pan Bóg was wszystkich kocha, tak, wszyscy jesteście zbawieni. Albo jeszcze gdzieś idziemy, albo jeszcze, albo na przykład mówimy, najważniejszym Bogiem jest przyroda, zieleń, bo to jest nasza planeta i jakiś taki planetaryzm czy inne rzeczy. Po prostu zaczynamy odchodzić, odeszliśmy i wchodzimy w różne inne struktury, które nie są dla nas wymagające. One oczywiście nie dają nagrody, albo dają nagrodę iluzoryczną. Zresztą to, to jest to, co kiedyś Państwu mówiłem, że wiarą posklecaną w garażu nie można wygrać rajdu Paryż-Dakar. Tak? Nie można dojść do zbawienia wiarą, którą posklecacie sobie w garażu z odpadków. Tu z buddyzmu coś, tu z tego, tu z tego, tu z tego.
To wszystko musi być czyste, jednoznaczne i, i po prostu proste, czyste w formie. I to chciałem właśnie pokazać, że ten proces jest, zaczyna się bardzo, bardzo, bardzo nieporadnie, tak delikatnie i tak w ogóle niepostrzeżenie, kiedy przestajemy mówić o Kościele jako my, a zaczynamy mówić ten Kościół. Oczywiście te patologie są bardzo różne. Kolega mi opowiadał, jak jest w Brazylii, że na przykład Brazylijczyk chodzi do trzech kościołów, budynków, w sensie do trzech parafii, i w tym kościele modli się o samochód, w tym modli się o zdrowie dla córki, a w tym o dobrą pracę. I tam, gdzie zostanie wysłuchany, na przykład dostanie dobrą pracę, to wierzy, że ten kościół jest skuteczny. To nie jest w ogóle żaden kościół. To jest zwykła, gówniana, głupia magia i w zasadzie niczym nie różni się od jakiegoś czarnoksięstwa, wróżkarstwa, jakichś tarotów i innych rzeczy. To jest właściwie to samo, tylko pod przykryciem jest to głupota, którą robimy sobie szkodę. I tylko właśnie to chciałem powiedzieć, że wszelkie pójście na jakikolwiek kompromis z rzeczywistością zawsze jest w zasadzie nieodwracalne, chyba że miłosierdzie Boże jest, i w zasadzie prowadzi nas zawsze na manowce. I, a wszelkie oczekiwania, że Kościół ma się zmienić, to jest absurdalne, demoralizujące i psujące wszystko, bo Kościół zmienić się nie może. Po prostu jest taki, jaki zawsze był, jaki jest i jaki zawsze będzie. To tylko my możemy zrozumieć, że albo jesteśmy w tym miejscu, albo wszystko inne to po prostu jest zagubienie się i, i porażka. No ale to się zaczyna tak bardzo niepostrzeżenie, tak bardzo niepostrzeżenie, takim momentem typu, no właśnie, ksiądz powinien z tym coś zrobić. Życzę Państwu i życzę nam wszystkim dobrej, mądrej drogi ku zbawieniu. Wszystkiego dobrego. Trzymajmy się ciepło. Szanujmy czas, który nam pozostał. Nie mędrkujmy. Na koniec jeszcze powiem Państwu taką rzecz. Rozmawiałem niedawno z takim bardzo mądrym człowiekiem. Nie będę mówił z kim, bo nie wiem, czy by chciał, żebym mu to powiedział. Dostałem od niego piękne urządzenie i zaczęliśmy sobie rozmawiać o różnych rzeczach, to właśnie na temat Boga, zbawienia, różnych innych rzeczy. I on powiedział mi tak: wiesz, myślę, że gdyby Pan Bóg chciał, żebyśmy wiedzieli coś na ten temat, to by nam tą wiedzę pozwolił zgłębić, ale z kolei nam nie pozwala jej zgłębić, prawda? To chyba nie chce, żebyśmy to wiedzieli i to znaczy, że jest to nam niepotrzebne. Ja myślę też tak samo, że myślę, że czasami ludzie siedzą, zastanawiają się nad rzeczami, których nie możemy zgłębić. Tak jak pies nie ma pojęcia o technice, o, nie wiem, rachunku różniczkowym, tak? Pies nie ma pojęcia o, o kwantach, o, o kwarkach, o w ogóle.
Ale jest intuicyjny, jest piękny, jest radosny. Jeżeli by to było mu do czegoś potrzebne, to pewnie by taką wiedzę miał. Jeżeli by coś było nam potrzebne, to byśmy pewnie to mieli. A jeżeli nam to nie jest po- potrzebne, to tego nie mamy. Skoro tego nie mamy, to znaczy nam nie jest to potrzebne. To jest takie redukcjonistyczne. Ale tak mi się wydaje, że, że tak być jest i być powinno. Że po prostu wszelkiego rodzaju próby modyfikacji tych relacji, wychodzenia, kompromisu zawsze, ale to zawsze prowadzą nas na manowce i ku zatraceniu. Życzę Państwu wszystkiego najlepszego, dobrego, udanego, pięknego życia. Wszystkiego najlepszego.